Dzień dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie i dziękuję za przybycie na tę podniosłą uroczystość. Jako kierownik Urzędu Stanu Cywilnego mam zaszczyt i przyjemność poprowadzić dzisiejszy jubileusz. Szanowni Państwo, spotykamy się dziś w związku z niecodzienną okazją związaną z obchodzonymi złotymi godami przez czterdzieści cztery małżeństwa z terenu naszej gminy. Z tej okazji zostaniecie Państwo, zwracam się tu do drogich i czcigodnych jubilatów, uhonorowani medalami za długoletnie pożycie małżeńskie przyznanymi przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Andrzeja Dudę. Drodzy goście, pozwólcie, że w imieniu waszym oraz swoim powitam burmistrza gminy Włoszczowa, pana Grzegorza Dziubka, przybyłego na dzisiejszą uroczystość nie tylko jako organizator naszego spotkania, ale również osoba reprezentująca najwyższe władze naszej wspólnoty samorządowej, który osobiście odznaczy Państwa medalami za długoletnie pożycie małżeńskie. Dziękuję. Panie burmistrzu, proszę o zabranie głosu.
Szanowni Państwo, dostojni jubilaci, szanowni małżonkowie. Moi drodzy, wyjątkowa chwila, wyjątkowa, wyjątkowy dzień w naszej wspólnocie samorządowej. Spotykamy się albowiem w gronie wybitnych osób, małżeństw, które przeżyły ze sobą pięćdziesiąt lat. Szanowni Państwo, za chwilę zostaniecie oznaczeni wyjątkowym odznaczeniem, medalem za długoletnie pożycie małżeńskim, nadawanym przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej na wniosek burmistrza gminy Włoszczowa. Szanowni Państwo, to jest wyjątkowe odznaczenie, ponieważ otrzymuje go dwojga osób, którzy przeżyli ze sobą pięćdziesiąt lat. Dzisiejszy dzień to taka dobra okazja, aby zatrzymać się na chwilę, wspomnieć ten wyjątkowy czas. Wtedy, kiedy byliście młodzi, wtedy, kiedy stanęliście na ślubnym kobiercu, wtedy, kiedy powiedzieliście sakramentalne tak, ślubując sobie miłość, wierność i uczciwość małżeńską. Młodzi, niepewni jeszcze siebie, co przyniesie wam życie. Na pewno podczas tych pięćdziesięciu lat były chwile różne, chwile radości, chwile szczęścia, ale na pewno również na waszych skroniach pojawiły się chwile, kiedy były łzy. Wzajemne wsparcie, wzajemne wyrozumienie, które dawaliście sobie, pozwoliły przetrwać te, te chwile. Szanowni Państwo, medal za długoletnie pożycie małżeńskie, taki szczególny medal, jak powiedziałem, otrzymuje dwojga, dwoje osób, które przeżyły pięćdziesiąt lat. Ale szanowni Państwo, jest to wyraz władz Rzeczypospolitej, jakie żywią do jednostki, najmniejszej jednostki społecznej, jakim jest rodzina.
Podziękowanie za waszą pracę, za wasz trud. Na dzisiejszej sali naszego Włoszczowskiego Domu Kultury są różne osoby sprawujące różne profesje. Są nauczyciele, profesorowie, ci, którzy wnieśli wkład w kształtowanie młodego pokolenia. Są artyści, są społecznicy, ale są również ci, którzy zajmowali się domem, wychowaniem dzieci. Za to pragnę wam gorąco podziękować. Za ten wszelki wkład, który wnosiliście również w budowaniu naszej ojczyzny, ale również naszej małej ojczyzny, jaką jest gmina Włoszczowa. Szanowni Państwo, takie wartości jak miłość, wierność, uczciwość małżeńska pozwoliły wam przetrwać, przetrwać ten czas pięćdziesięciu lat. I wtedy, kiedy stawaliście na ślubnym kobiercu, nie wiedzieliście, jak te lata będą dalsze wyglądać. Ale, szanowni Państwo, dzisiaj można powiedzieć, że wypełniliście egzamin, zdaliście ten egzamin z życia. To nie było wtedy zauroczenie. Bo miłość, prawdziwa miłość, ktoś kiedyś powiedział, że przychodzi tylko raz. W waszym przypadku to była ta właściwa miłość, to, było nie, to nie było zauroczenie. Za to również wam pragnę podziękować i jesteście wzorem do naśladowania dla młodych pokoleń. Szanowni Państwo, każdy jubileusz to chwila zatrzymania się, spojrzenia w przeszłość, ale również takiego optymistycznego, pozytywnego spojrzenia w przyszłość. Składam wam najserdeczniejsze gratulacje, ale i życzenia. Życzenia wszelkiej pomyślności, zdrowia. Życzę wam przede wszystkim miłości, aby ta miłość, która narodziła się pięćdziesiąt lat temu, trwała wiecznie. Moje ulubione przysłowie, które zawsze cytuję podczas tego rodzaju jubileuszy, brzmi następująco. Ludzie, którzy kochają się z całego serca, nigdy się nie starzeją. I tego Państwu życzę. Pozdrawiam gorąco.
Dziękujemy. Szanowni Państwo, zanim przystąpimy do aktu dekoracji, serdecznie zapraszam na program artystyczny. Wystąpi dziś dla Państwa Młodzieżowa Orkiestra Dęta pod kierunkiem pana Michała Dudkiewicza. Zapraszam do wysłuchania programu.
Dziękujemy bardzo młodzieży. Proszę Państwa, teraz nastąpi akt dekoracji. Poproszę pana burmistrza Grzegorza Dziubka o, o dokonanie dekoracji.
Państwo Bienik Edward i Eliza, Państwo Błaszczyk Szczepan i Janina, Państwo Halaba Czesław i Teresa, Państwo Det Wojciech i Elżbieta i Państwo Drej Józef i Leokadia.
Na scenę zapraszam Państwo Krystynę i Ryszarda Frączek, Państwo Kamilę i Leszka Gawronów, Państwo Elżbietę i Stefana Ginalskich, Państwo Krystynę i Adama Gądek i Państwo Janinę i Jana Groszków. Państwo Helena i Stanisław Hartwig, Państwo Elżbieta i Władysław Jaworscy, Państwo Barbara i Zbigniew Kocela, Państwo Aleksandra i Bolesław Koćwin i Państwo Krystyna i Józef Kowalczyk. Państwo Zofia i Adam Kowalscy, Państwo Anna i Ireneusz Kozieł, Państwo Halina i Roman Krawczyk, Państwo Alicja i Mieczysław Król i Państwo Janina i Mirosław Kryczka. Państwo Ewa i Jacek Latos, Państwo Daniela i Czesław Literaccy, Państwo Marianna i Hipolit Łęgowik, Państwo Marianna i Stanisław Maciejewscy, Państwo Henryka i Kazimierz Małek.
Państwo Władysława i Stanisław Michałek, Państwo Jadwiga i Bogdan Musiał, Państwo Danuta i Janusz Nowak, Państwo Zofia i Marian Nowak, Państwo Jadwiga i Waldemar Pawłowscy. Państwo Maria i Edmund Puzdrowscy, Państwo Jadwiga i Zenon Rogula, Państwo Maria i Witold Siwek, Państwo Zofia i Kazimierz Sobczyk, Państwo Lidia i Zdzisław Stefańczyk. Państwo Zdzisława i Jan Stolarczyk, Państwo Teresa i Jerzy Sztabińscy, Państwo Genowefa i Edward Ściebura, Państwo Janina i Edward Toborek, Państwo Elżbieta i Czesław Śliwińscy. Państwo Ewa i Beniamin Forkowscy, Państwo Elżbieta i Stanisław Wilk, Państwo Irena i Mieczysław Zuk, Państwo Danuta i Ryszard Żołnierczyk.